Jakiś czas temu zawitałem na serwer Kidowice.pl, na którym zacząłem swoją wyspę. I różne przygody, wiele live'ów, wiele innych budowli ciekawych. Starałem się dużo, live'y były co dwa, co niewiele, więc to jest materiał podsumowujący całą przygodę na tym serwerze. Więc zaprezentuję wam moją wyspę, moje itemy. No, wszystko wam pokażę w dzisiejszym odcinku. Także intro. Na naszej wyspie. Na naszej wyspie Gaming Porgsa jest tu tort, który powstał na live'ie z okazji urodzin powstania kanału 6 października. Tak samo 18 października są urodziny Porgsa, czyli moje, widzowie. No i wejdźmy do środka. Tu był zbudowany tort, ciasta i takie inne. Dalej, widzowie, był zbudowany dom. Ten oto dom. Ta oto willa Gaming Porgsa. Wejdźmy do środka. Tu można zauważyć schody, no i inne rzeczy. Mieszkałem tu dużo czasu. Jakiś tydzień. Tu jest moje miejsce. Balkonik. Nawet farma creeperów, która jest na samym dole. A teraz pokażę wam magazyn i fontanna. Budowana na samym początku wyspy. Później powstał enchant. Koło tego tablica, na której Szybson i Dave jeszcze nie dali podpisu. Mam nadzieję, że kiedyś tę wyspę zobaczą. Oczywiście był budowany też magazyn. Wielki, duży magazyn. Jest tu też podpis mój, jak i Wigoro, czyli jednego z graczy KitKoxów. Monet mam 76 milionów na aktualnym stanie. Magazyn jest pełny.
No i mogę pokazać ciąg dalszy. Na live'ie wczoraj powstał portal do Netheru, zbudowany w kształcie twarzy Wardena. Później są zbudowane głowy. Głowy zbudowane na wzór mobów. To jest szkielet, zombie, enderman i creeper. Tam można dostrzec stadion i dom Granixona, czyli jednego z członków mojej wyspy. Tu jest, no, jest to stadion zbudowany. Później dalej był budowany dom Granixona po moim domu. Na live były budowane jeziorko. Było budowane jeziorko, widzowie. Później była budowana biblioteka. Była budowana biblioteka. Tak wygląda w środku. Na koniec tego odcinka pokażę wam jeszcze, jak wygląda to z góry. Tu można iść na przykład do parku, w którym jest altanka imienia Mu. Tu jest fontanna mini. Posąg sołtys pierwszy Nosowski. Taki posąg zbudowany na live'ie. Ławeczka podwieszana, ławki. Dalej możemy pójść do herbaciarni kawiarni na lewo. Jest tu herbaciarnia kawiarnia, można sobie usiąść przy stoliku. Taki skromny salonik z widokiem na park. Później na przodzie mamy tu sklep ze pączkami Słodka Dziurka. Taki mój autorski sklep. Można sobie tu zamówić pączki. Może idziemy teraz dalej. Przed nami jest farma zboża. Dużo tych zboża. Tu jest stadlina zbudowana ostatnio. To są koniki mój i Granixona. Tu jest krówka, świnki i owieczki, czyli różne zwierzątka. I dalej mamy bloki, które wzmacniają naszą wyspę, która powoduje, że jest na 13 miejscu aktualnie.
No i to jest pomału koniec tej przygody, widzowie, po naszej wyspie. Dobiega końca. Tu jest posąg żabki. No i na sam koniec, widzowie, mogę wam pokazać to, jak wygląda na shaderach. Niestety w nocy. Jest noc. No i tak, tam jest stadion, dom dla Nixona, ciasto, mój dom, główki mobów,
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong.
portal z twarzą Wardena, stadnina koni, farma,
You go, we're better off tomorrow, but who knows if we get joy or sorrow.
sklep z pączkami, kawiarnia, biblioteka, posąg żabki, stawek i park. No i mniej więcej, widzowie, to już na tyle z przygody na tym serwerze. Więc co przyniesie dalej?
To the fire in your heart and your soul.
Zobaczymy. Więc trzymajcie się, widzowie. Do następnego odcinka lub live'a i pa!
Quench your desire in what you can't control. We fly, we fly, try so hard to get there, and we might.